Serdecznie wszystkie osoby spod znaku Panny na krótkim, szybkim czytaniu miesięcznym, partnerskim na grudzień 2025. Przy okazji chciałabym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia, oczywiście już świąteczne. O, tu mam choineczkę, patrzcie. Już świąteczne Wam Merry Christmas składam. No i moi drodzy, szczęśliwego nowego roku, prawda? Samych sukcesów i spełniania marzeń. A teraz już nie przedłużamy i lecimy z Waszym czytaniem. W tle Waszego czytania w związku jest cesarzowa. Przepiękna energia, energia żeńska, energia dostatku, obfitości, energia matki. Oczywiście to jest archetyp. Energia kobiety spełnionej, czyli ten związek jakby idzie, rozwija się, jest zaopiekowany, jeżeli miałabym na to w ten sposób patrzeć. Czyli tłem całego czytania może być kobieta w tym związku, która jest właśnie, ma predyspozycję takiej cesarzowej i lub też ten związek przechodzi taką fazę rozwoju, rozkwitu. No, chyba związek musi przejść do tej fazy rozkwitu, bo to, co wy tutaj, panny, wnosicie, to jest jakiś konflikt, jakaś rywalizacja, jakieś kłótnia, jakaś... No tutaj może nawet wchodzić w grę konflikt typu ego. Moje ego nie zgadza się z tym, co widzę lub co słyszę. Lub też tutaj jakiegoś rodzaju, no właśnie, rywalizacja. Może ty, panno, chciałabyś, żeby coś zaczęło się dziać w tym związku. Może są jakieś po prostu kłótnie i padają jakieś przykre słowa z twojej strony. A ze strony waszej osoby jest karta trójki monet, czyli tak naprawdę współpracy, budowania czegoś. No to jest taka karta, która daje możliwości, żeby pokazać się i że jakby w tej kwestii, żeby ktoś uznał. Więc ja już wiem, że być może, droga panno, to tobie się nudzi w tym związku, bo wasza osoba wnosi chęć uznania jakąś współpracę. Może tutaj chcieć pracować razem z wami, tak? Pamiętajcie, że nie muszą być to relacje romantyczne, mogą być to jakiekolwiek relacje i wy o nie pytacie, zastanawiacie się. To mogą być relacje rodzeństwa, relacja z mamą, babcią, ciocią, koleżanką, kolegą. No, ta relacja, która was najbardziej interesuje, to na tą relację czytam wam karty.
No, w porządku. Patrzymy, co ty myślisz. Co ty myślisz, co masz w głowie? No tutaj masz jakieś zranienie w głowie. Co tu się dzieje? Dlaczego ta trójka mieczy nagle nam się pojawiła? Jakby ci się świat walił na głowę, droga panno. Chcesz może tutaj zrobić z tym porządek jakiś? Może tutaj dopadło ci jakieś bolesne rozczarowanie z czyjejś strony? Utrata czegoś lub kogoś. Na pewno tutaj koniec jakiegoś etapu i ty siedzisz głową właśnie w tym etapie. Zobaczmy, co ta trójka mieczy tutaj chce pokazać. A, tutaj jest utrata jakby może stabilności, stabilizacji, może utrata pracy, jakiegoś stanowiska dobrego. No tutaj jakieś rozczarowanie do ciebie przychodzi i jest ono związane albo z partnerem, jeżeli jesteś kobietą, a jak nie, no to może być związane z twoim poczuciem stabilności, tak? Z tym, co budowałaś, czy budowałeś, z tym, co miałeś, posiadałeś. Co ty czujesz? No, bez sensu. <laughs> Ale jesteś mega szczęśliwy, no to ja nie wiem. <laughs> To u was dysonans, to u was ten konflikt się tu pojawia, bo w głowie rozsądek i jakby no, posiadanie świadomości, że nie chce się czegoś utracić, ale serce się raduje, tak? Czujesz, że co? Że spełnienie emocjonalne jakieś tutaj było, albo że nie sprawie zrównoważyć coś by trzeba było. Ja muszę tu dopowiedzieć jeszcze jedną kartę. 10 kielichów to jest obfitość emocjonalna na najwyższym poziomie. Tak, ojejku, sypią mi się te karty coś. Moi kochani, nie podoba mi się to. No ja bym powiedziała, że wy musicie tutaj iść zgodnie z jakimś planem. Czujecie, że trzeba ten plan stworzyć, ten plan musi być zrównoważony, ten plan musi być taki sprawiedliwy. Ta sprawiedliwość wymusza tutaj ustalenie sobie jakichś priorytetów sprawiedliwych dla obydwu stron. I pomału działanie, tak? Pomału, krok po kroku. Nie spieszcie się tutaj, moi drodzy. I wy to czujecie, że żeby stworzyć coś naprawdę wartościowego, to potrzebna jest ta równowaga, którą przynosi ta sprawiedliwość. No i pięknie, bo wy tutaj się otwieracie na uczucie. Wy macie zamiar wpuścić miłość do swojego życia, dać komuś szansę, Może wybaczyć, może pokochać siebie, a może po prostu wyjść już z jakichś strasznych trudów, z tych ran wszystkich, które nam ktoś zadał. Podnieść się z tych kolan i otworzyć na tą miłość, słuchajcie. Bo tu musiała być jakaś sytuacja, prędzej czy wcześniej, czy obecnie, ale w tym momencie przepracowujecie i uwalniacie to, bo wy nie chcecie puścić tego zranienia. Okej. To musi być jakieś zranienie z przeszłości, które wraca, które zabrało wam waszą stabilność. I wy może byliście tacy pozamykani, a ta cesarzowa pokazuje, że macie wszystko, co jest wam potrzebne do tego, żeby to serce otworzyć. Ten konflikt to może być wasz konflikt wewnętrzny, który się przekłada na związek, tak, czy na relację. A wy tutaj się kurczowo już trzymacie, nie chcecie czegoś stracić znowu. I może stąd jest jakiegoś rodzaju strach i no, taka nerwowa atmosfera. A co myśli twoja osoba? A wasza osoba potrzebuje czasu na uleczenie, odpoczynku. Ona potrzebuje sobie odpocząć trochę, bo z jakiegoś powodu dostała mocno po garbie może. Niesłusznie czy słusznie. Na pewno tutaj zawieszenie jest jakiejś współpracy, chociaż tu jest chęć współpracy. Zawieszenie i odpoczynek się pokazuje. Poszukiwanie, to jest tak, że myśli sobie ta wasza osoba, że jak już trochę sobie odpocznę, trochę się zregeneruję, to na pewno ja coś wymyślę, na pewno popatrzę na tą sytuację może inaczej. Ale w tej chwili wydarzenia, które były między nami, wyczerpały tą osobę tak mocno, że ona potrzebuje jakby trochę okresu takiej samotności, tak? Odizolowania się. Już nie kłócenia się, ani nie rywalizowania. No właśnie, bo ona czuje, że wy cały czas jesteście w trybie walki. A ona już jest naprawdę zmęczona. Ta osoba zdaje sobie sprawę z tego, że walka niczego nie wnosi, że tej walki nikt nie wygrywa. I czuje, że wy jesteście gotowi na nowe konfrontacje, na nowe sytuacje. Ta osoba tak mocno starała się znaleźć jakieś informacje, które by pomogły zakończyć jakiś poziom właśnie no, rywalizacji czy walki. No właśnie, takie sytuacje, które spowodowałyby, żebyście wy nie były takie zimne, chłodne, roszczeniowe bardzo mocno. A wy przez te właśnie straty może z przeszłości takie stałyście się bardzo mocno.
Jakie ma zamiary ta wasza osoba? No przede wszystkim ta wasza osoba musi pokonać jakiś strach. Musi przestać coś ukrywać. Tu są jakieś ukryte lęki, ukryte strachy, niemożność dojrzenia sytuacji taką, jaka jest, ale też piękna karta mówiąca o dojrzałości, o wzięciu odpowiedzialności za coś, o bezpieczeństwie, o stworzeniu czegoś bardzo, bardzo takiego stałego i bardzo bezpiecznego. Ta osoba zacznie w końcu działać w waszym kierunku nie ze strachu, nie właśnie z tych lęków, nie z tej sytuacji, ale na pewno będzie przed wami ukrywać, jeżeli będzie miała plan, to ten plan działania jego może być ukrywany przez niego. No tak, no to król buław uderzy. Cesarz wie, co ma zrobić, żeby złamać lęk wasz. I myślę, że ten cesarz poradzi sobie tutaj z tą sytuacją, w której z wami się znalazł w obecnym czasie. On będzie wiedział, jak was podejść, ale na chwilę obecną potrzebuje trochę faktycznie tutaj odpoczynku, braku kontaktu przez jakiś czas, czy po prostu 2, 3 dni na zregenerowanie. Dobra, zobaczmy, jakie są emocje u ciebie, droga panno. Rozpacz i obojętność. A u waszej osoby ciekawość i smutek. I z tym was zostawiam, moje drogie panny. Życzę wam jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego, co najlepsze na ten nowy rok. Dziękuję za to, że jesteście, za to, że komentujecie i pomagacie mi ten kanał rozwijać. Ściskam was, pozdrawiam. Pa, pa.